W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O miłości ku nam Jezusa bolejącego. Prawdziwie choroby nasze On nosił i boleści nasze wziął na siebie. Zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się nad nami. Od przyjścia Jezusa Chrystusa czas nie jest już czasem bojaźni, ale miłości. Jak to by prorok przepowiedział, oto czas Twój czasem miłujących, albowiem Bóg dla nas umarł. Chrystus umiłował nas, mówi apostoł, i wydał samego siebie za nas. W Starym Zakonie przed wcieleniem się Słowa mógł człowiek, że tak powiem, wątpić, czy go Bóg kocha. Ale widząc, jak ten Bóg umiera i do ostatniej kropli krew wylewa sromotnie na haniebnej szubienicy przybity, nie, już wątpić nie możemy o najwyższej ku nam Boga miłości. Bo kto kiedy zdoła pojąć nadmiar miłości Jezusa Chrystusa, przyjmującego na siebie wszystkie grzechy nasze? A jednakże jest prawdą wiary, że On boleści nasze odnosił, że zranion jest za nieprawości nasze i starty jest za złości nasze. A to wszystko skutkiem było wielkiej Jego dla nas miłości. Umiłował nas, mówi święty Jan, i obmył nas z grzechów naszych we krwi swojej. Wszystką krew do ostatniej kropli chciał przelać na obmycie naszych zmaz grzechowych. O miłosierdzie nieskończone, o nieogarniona miłości. O mój Odkupicielu, zbyt wiele czynisz, aby do kochania Cię zobowiązać serce moje. Stałoby się ono winnym najczarniejszej niewdzięczności, gdyby Cię z całej siły nie kochało. Jezu mój, pogardzałem dotąd Tobą, zapominając o miłości Twojej. Jednakże Tyś mnie nie opuścił. Ja się oddalałem od Ciebie, a Tyś mnie nie odstępował. Ja Cię ustawnie obrażałem, a Tyś mi tyle razy przebaczał.
Jam Cię znów obrażał, a Tyś mi jeszcze odpuszczał. O Panie, proszę Cię, przez tę miłość, która Cię dla mnie na krzyż zawiodła, przyciągnij mnie ku Tobie, przywiąż mnie tak silnie słodkimi więzami miłości Twojej, abym się już nigdy od Ciebie nie oddalał. Kocham Cię, o najwyższe dobro, i kochać Cię zawsze pragnę. Najwięcej nas do miłości ku Jezusowi Chrystusowi pobudzać winny nie tyle Jego boleści, zniewagi i śmierć, którą dla nas poniósł, jak nade wszystko cel, dla którego cierpiał męki tak srogie. Chciał nam w nich albowiem dowieść miłość swoją ku nam i serca nasze do siebie przyciągnąć. W tym, żeśmy poznali miłość Bożą, mówi święty Jan, iż On duszę swą za nas położył. Nie było to konieczne do zbawienia naszego, aby Jezus tyle wycierpiał i umarł na krzyżu. Jedna kropla krwi Jego, jedna łza dla nas wylana, byłaby wystarczyła. Jedna krwi kropla, jedna łza Boga, człowieka, tysiące światów zbawić by mogła. Ale On chciał wszystką krew swoją przelać. Chciał umierać w tym morzu wzgardy i boleści, aby dać nam poznać wielkość Jego ku nam miłości i zniewolić serca nasze ku sobie. Miłość Jezusa Chrystusa przyciska nas, mówi święty Paweł. Nie powiada on, że męka i śmierć, ale że miłość Jezusa Chrystusa kochać Go nam każe. I czymże to byliśmy, o Panie, abyś się tak drogo miłości naszej dokupywał? Za wszystkich umarł Chrystus, mówi dalej apostoł, aby którzy żyją, już nie sobie żyli, ale temu, który za nie umarł. Umarłeś więc, Jezu mój, dla nas, abyśmy wszyscy dla Ciebie tylko żyli i dla miłości Twojej. Jednakże, o mój dobry, biedny Panie, wybacz, że tak mówię do Ciebie, gdyś tyle wycierpiał dla pozyskania sobie miłości ludzi. Gdzież są ci, którzy by Cię prawdziwie kochali?
Wszystkich widzę rozmiłowanych w stworzeniu, jednych w bogactwie, drugich w zaszczytach, tych w uciechach, innych w krewnych lub przyjaciołach swoich, ba, nawet w zwierzętach. A gdzież są ci, którzy by Ciebie prawdziwie kochali, Ciebie jedynie miłości godnego? Ach, jakże mało ich widzę! O Boże, jakże ich mało! Jednakże pragnę do tego szczupłego grona należeć. Ja, com Cię dotąd obrażał, kochając jak drudzy proch i marność. Ach, ale teraz, Panie, chcę Cię nad wszelkie dobro miłować. O Jezu mój, męki, któreś dla mnie podjął, pobudzają mnie do kochania Ciebie. Ale miłość Twoja ku mnie, którąś mi tyloma cierpieniami okazał, i pragnienie pozyskania mojej miłości, więcej jeszcze zapala ją i rozgrzewa serce moje. Najukochańszy Panie, jako Ty przez miłość cały się dla mnie wydałeś, tak ja przez miłość cały się oddaję Tobie. Dla miłości ku mnie umarłeś, ja też dla miłości Twojej chcę umrzeć, kiedy zechcesz i jak się Tobie podobać będzie. Daj mi, abym Cię kochał, abym Cię kochał nade wszystko. Najskuteczniejszy sposób do wzniecenia w sobie miłości Bożej jest rozważanie męki Jezusa. Rany Jezusa Chrystusa, mówi święty Bonawentura, są ranami miłości. Są to więc groty, zdolne najtwardsze serca skruszyć. Są płomienie, zdolne najzimniejsze dusze rozpalić. Niepodobna, aby wierzący w mękę Zbawiciela rozważał ją i śmiał go obrażać, aby go nie kochał, nie czuł w sobie świętego szału miłości na widok Boga, który przez miłość ku nam chciał być sam za szalonego poczytanym, jak powiada święty Wawrzyniec Justynian. Poganie, twierdzi apostoł, słysząc opowiadanie męki Chrystusa, Pana, za głupstwo ją poczytywali, a my przepowiadamy Chrystusa ukrzyżowanego.
Żydom wprawdzie zgorszeniem, a Grekom głupstwem. Jak to być może, mówili oni, aby Bóg Wszechmocny, nieskończenie szczęśliwy, jak go nam oni wystawiają w kazaniach swoich, chciał dla stworzenia swego umierać. I my także, którzy wiemy przez wiarę, żeś umarł dla miłości naszej, o Boże, miłością ludu przejęty, mówimy do Ciebie, jak to być może, aby ludzie tak źle Ci odpłacali za tak wielką dobroć, za tak wielką miłość. Zwykle mówią, że miłością za miłość się płaci, ale jakaż miłość, o mój Jezu, mogłaby Twoją zapłacić? O krzyżu, o rany, o śmierci Jezusowa, jakże zniewalacie mnie kochać Go. O wiecznie, nieskończenie dobry Boże, kocham Cię. Dla Ciebie tylko chcę żyć, Tobie się jedynie podobać. Daj mi wiedzieć, czego chcesz po mnie. Na wszystko gotów jestem. Maryjo, nadziejo moja, przyczyń się za mną do Jezusa. Prawdziwie choroby nasze On nosił i boleści nasze wziął na siebie. Zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się nad nami.